Jest z nami, stało się jedna z najlepszych zawodniczek Tauron Ligi. Najlepsza prawie blokująca.
Drugi.
<laughs> Druga, druga, no prawie, no powiedziałem, że prawie. <laughs> E, podpisany kontrakt na następny rok, Monika Ptak zostaje w Kaliszu. Monia, co zadecydowało o tym, że zostałaś z nami?
E, co zadecydowało? Myślę, że takich czynników było dużo.
Melduj.
Ale y, głównym czynnikiem było to, że dobrze nam się układała współpraca pomiędzy e, sztabem szko- szkoleniowym, to na pewno.
Super, to teraz dalej.
Myślę, myślę, że e, dostałam duże wsparcie właśnie z Waszej strony, e, żeby móc się rozwijać, grać, a przede wszystkim też być mamą, bo to było bardzo ważne.
<laughs>
A poza tym no, grało się tutaj dobrze, tak? Gra się wśród e, fantastycznej publiczności. E, hala zazwyczaj jest wypełniona po brzegi, więc, e, więc fajnie się gra w Kaliszu. E, no i co? I dlatego zdecydowałam się na to, żeby kontynuować tą przygodę.
Monia, co myślisz o nowym zespole? Jak go oceniasz i, i swoje cele, przed, cele według Ciebie przed zespołem, który jest na pewno młody. Ty jako doświadczona zawodniczka będziesz wodziła w nim prym, na pewno swoim doświadczeniem.
E, Co myślę o zespole? Myślę, że zespół jest skonstruowany bardzo fajnie. Są to młode, ambitne zawodniczki. E, To jest taka mieszanka, można powiedzieć, bo są też troszeczkę takie doświadczone, starsze zawodniczki. Natomiast, natomiast myślę, że każda z nas będzie chciała tutaj pokazać się w tym sezonie. Pojawiają się dziewczyny, które przed chwilą skończyły szkołę, które będą chciały zaprezentować się z jak najlepszej strony. Myślę, że takie motywacje poszczególne e, będą dawały rezultat w postaci wyniku ogólnego naszej drużyny. Będziemy grały o każdy punkt, o każdy set i każde zwycięstwo, bo będzie to dla nas bardzo ważne. Każda z nas, myślę, że będzie się kierowała może troszeczkę, oprócz tym, że oczywiście wygrywać, zdobywać punkty to jedno, ale tym, żeby, żeby zrobić coś dla siebie, żeby realizować siebie jako sportowca i ambitnie podchodzić do tego e, każdego spotkania, bo y, myślę, że dziewczyny, które wychodzą z S M S-u, będą chciały pokazać się, bo są nowe na, e, na tym rynku siatkarskim. Są dziewczyny, które zmieniają klub e, i też będą chciały się pokazać. Są też takie osoby jak ja, które, które też będą się chciały pokazać, bo, bo ich, e, jak powiedzieć, realizowanie swojej pasji wiąże się też z poświęceniami między innymi swojej rodziny.
Które też będą chciały się pokazać? Zdecydowanie tak.
Dlatego myślę, że, że każda z nas ma jakieś swoje takie wewnętrzne motywacje, które będą mam nadzieję, przynosiły efekty.
Muszą.
Muszą <laughs> przynosić efekty na meczach, na treningach i e, będziemy walczyć o, mam nadzieję, że będziemy walczyć o każdą piłkę i o każdy, każdy zdobyty kolejny set i o każdy punkt w tej lidze, bo, bo na pewno to będzie e, ciężko, żeby w tej lidze punkty zdobywać. <laughs> Natomiast, natomiast myślę, że naprawdę zespół jest fajny.
Na pewno.
Taka mieszanka młodości na pewno, e, jeżeli chodzi o takie zawodniczki jak ja, które już są po trzydziestce. <laughs>
<laughs> Nie patrzymy w PESEL.
Przed chwilą, <laughs> po trzydziestce.
<laughs>
Na pewno też odmładzają w jakiś sposób, tak? Bo, bo mm, taka radość, młodość, y, spontaniczność też jest bardzo potrzebna w takim też y, normalnym życiu, normalnym treningach i, i na pewno tak.
Będziesz się czuła młodziej? Super, ja też.
No właśnie, z tego, co prawda będę pewnie y, w tej grupie starszaków, nie?
<laughs> Starszaków, tak, tak, tak.
<laughs> Ale zdecydowanie tak.
Zdecydowanie tak. <laughs>
Ale nie, ale myślę, że naprawdę będzie, mam nadzieję, że będzie fajnie i na to liczę, dlatego też zdecydowałam się na to, żeby podpisać kontrakt.
Monia, wiesz już, kto będzie prowadził grę w naszej drużynie na rozegraniu. Jest to Ewelina Polak i Zosia Szczotkiewicz. Ty na tej pozycji jesteś bardzo zależna, bardzo też od, od, wystawiacz, od wystawiaczek. Jak oceniasz te dwa transfery nasze na tę pozycję?
Ja powiem w ten sposób. Z Zosią spotkałam się już w poprzednim sezonie. Zosia przychodziła do nas na treningi. Uważam, że jest bardzo perspektywiczną zawodniczką. Ma przed sobą dobrą przyszłość. Ważne tylko, żeby wystarczyło jej to wszystkiego zdrowia i, <laughs> i też takiego zdrowego rozsądku w tym wszystkim, bo jednak, jednak ważne, żeby ktoś ją dobrze poprowadził.
To najważniejsze.
A jeżeli chodzi o Ewelinę Polak, niestety nie miałam przyjemności grania z Eweliną, natomiast obserwowałam ją i w Chemiku, i wcześniej w Legionowie, więc uważam, że to też bardzo fajna dziewczyna. Uważam, że potrafi grać szybkie piłki, a dla mnie jest to bardzo ważna informacja. <laughs>
No dobrze, idźmy dalej. Na ataku e, Monika Bociek, twoja <laughs> akurat dwa grzybki w barszczu, proszę bardzo.
Dwie Monie. Uh.
E, i, I częściowo na ataku, częściowo będziemy też próbować ją na innej pozycji, e, Julka Szczurowska. Twoja ocena, jako taka, poproszę Cię o takie oceny.
Ale nie będziemy analizować każdej.
Nie, już nie, już obiecuję, że dalej nie będę szedł. Zgoda?
Okej.
Środkowych nie poproszę Cię o analizę, dobra?
Dobrze, super. Jeżeli chodzi, dalej lecimy, tak? Jeżeli chodzi o Monię, no z Monią też niestety nie grałam, natomiast widziałam jej występy w poprzednim sezonie w L K S-ie i myślę, że naprawdę dawała radę, <laughs> więc e, myślę, że duży ciężar też spadnie tutaj na nią, bo, bo jednak pozycja atakująca jest dosyć wymagająca e, i, i na pewno, na pewno będzie tutaj mocno eksploatowana.
Natomiast uważam, że to bardzo fajna zawodniczka, młoda, perspektywiczna.
Z tą młodą to już taka w kwiecie wieku, powiedzmy ze szczerze, w porównaniu do innych to taka znów będzie w tej grupie starszaków. No. <laughs>
No pewnie tak, pewnie się załapię na grupę starszaków, ale, mm, ale nie, uważam, że, że fajny transfer. <clears throat> Zresztą na początku, jak rozmawialiśmy w tych rozmowach takich wczesno, e, wczesnotransferowych, e, trener mi wspominał o Moni i mówię, no, bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny pomysł i rzeczywiście e, jak najbardziej mi się podobał ten pomysł. Jeżeli chodzi o Julkę, to miałyśmy styczność we Wrocławiu przez chwilę. Julka jeszcze przychodziła do, we Wrocławiu do nas na treningi mm, jako bardzo młoda, bo ona miała wtedy szesnaście lat, kiedy zaczęła przychodzić.
Wiem.
E, Julka, z tego co wiem, to wraca po, po, po zabiegu, więc myślę, że dużo może nam pomóc. Teraz bywałam kilka razy na treningach, dziewczyny trenują tutaj do Mistrzostw Polski juniorek i widziałam, że już zaczęła skakać, zagrywać, zagrywa z wyskoku, więc takie elementy też będą potrzebne i na pewno dodają jakiegoś takiego atutu zespołowi.
No Bocian też zagrywa z wyskoku.
No i gitara.
I gitara. No. E, Monia, dobrze, powiedzieliśmy już o, o zawodniczkach. E, powiedzmy troszkę o, o tym, jak byś oceniła, co byś oceniła za sukces, a co za porażkę naszego zespołu w tym nowym sezonie.
W nowym sezonie.
W nowym? Nie!
A w sensie, że jakie mam takie oczekiwania?
Tak, jakie masz oczekiwania?
Aha. Co by było sukcesem? Mm. Ja nie chcę tutaj mówić, że takie i takie miejsce.
Tak, dywagujemy sobie luźno.
Nie, nie chcę o tym mówić, jakie miejsce powinniśmy zająć, żeby było to sukces bądź porażka. Myślę, że jeżeli y, swoją grą będziemy cieszyć kibiców, będziemy realizować y, plany, które sobie założymy i będziemy zdobywać punkty, to to będzie już sukces. A jeżeli zdobędziemy tych punktów na tyle dużo, że zajmiemy y, miejsca zdecydowanie wyższe niż to poprzednie z zeszłego sezonu, y, to, to dla mnie to już będzie sukces. Nie chcę mówić, jaka to będzie, jaka, jaka, jaka porażka, bo, bo, bo nie zakładam żadnej porażki.
Oczywiście, bo <laughs> wiemy, że będziemy starali się walczyć o jak najwyższe cele. Najważniejsze przy budowaniu tego zespołu był charakter tutaj. Wiedzieliśmy o tym, że będzie to polski zespół. Wiedzieliśmy, że nie wszystkie dziewczyny, które byśmy chcieli, przyszły. Niemniej zebraliśmy taką grupę dosyć młodą, ambitną, która będzie chciała się, tak jak powiedziałeś wcześniej, pokazać i, i na te wejść z podniesioną głową na parkiety Tauron Ligi. Monia, naszym zwyczajem jest tak, że nominujemy kogoś do następnego wywiadu. Zostało Ci już niewiele. Mam nadzieję, że śledzisz nasze, nasze wywiady. Powiedz mi, chyba możesz tylko jedną osobę nominować, <laughs> jedną pozycję, bo resztę już odkryliśmy karty. E, także to pytanie jest bardzo tendencyjne, ale Monia, masz prawo. <laughs>
Kogo nominuję? Hmm. Zostały nam przyjmujący.
<laughs> Brawo, brawo.
Więc mam nadzieję, że dowiemy się, kto jest następną przyjmującą.
No może się dowiemy. <laughs> Dziękujemy bardzo. Monika Ptak zostaje z nami w Kaliszu.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa.